Witam was, moi drodzy, witam was pięknie. Yeah. W nowym odcineksie Duke Nukema. Duke Nukema Forevera. Forever. O kurde, się ginęło. Fu. To nie za fajny, nie za fajny początek odcinka. Nie za fajny początek od tego odcinka. Czekajcie, co on tutaj miał zrobić? Chyba tędy jakoś. A, widzicie. Czasami trzeba sobie tą wizję, noktowizję włączyć. Co? Yeah!
It's all in the reflexes.
It's all about reflexes. Załatwiony świniak. To by się trzeba było ruszyć. Trochę by się trzeba było, moi drodzy, ruszyć. Myślałem, powiem wam, nad tym, żeby nawet Wolfa 2009 nagrywać. Again. Again.
Squeal, piggy, squeal.
Bo mam osobiście ochotę... O kurde, co tu się dzieje?
Let the gods sort 'em out.
Yeah! Bo mam ogromną ochotę sobie po niego ponadupczać. Świniaki były fajnie zrobione. Na tym Duke Nukemie.
Killing you is as easy as breathing.
Czy w ogóle postacie fajnie zrobili na tym Foreverze? O nie!
Gnoje, załatwiłem was, świniaki jedne. Powiem wam, że dzisiaj tak sobie wspominałem też z Moniką, wspominaliśmy sobie stare czasy. Przypomniało mi się, jak kiedyś byłem w Niemczech w 93 roku na wakacjach i kolega naszego znajomego, naszego kolegi, znaczy mojego kolegi Michała, taki Martin, on miał, Polak też, tylko ze Śląska, on miał, ale mniejsza o to, on miał Amigę 500 i na tej Amidze 500 miał między innymi właśnie Lotusa, chyba trójkę, dwójka albo trójka, i tego, i Street Fightera 2. Ja wam powiem, że wtedy cholernie zakochałem się w tym Street Fighterze. O nie! Ale wpadłem. Wpadłem jak śliwka w krwawy kompot. Zakochałem się w tym... Anyways, zakochałem się w tym Street Fighterze 2. Później polowałem na niego przez bardzo długi czas. Bardzo długi czas. Moi drodzy, przypomniało mi się też, jak w 95 roku dałem mojej mamie taki wydruk z gazety, bo wiecie, kiedyś się zamawiało, jak się chciało kupić grę, a mieszkało się w jakiejś dziurze,
Pork chop sandwiches.
to wiadomo jest rzeczą, iż trzeba było kupić sobie gazetę, na przykład Secret Service, i tam na przykład w sklepie Ultima w Warszawie, sklep Ultima,
What a mess.
yeah! I kop w ryj. Kurwa, nie mogę zatrafić w ogóle. I tam w sklepie tym Ultima można było kupić gry, ale on był w Warszawie, tak? Daleko. Więc trzeba było wziąć taki druczek z Secret Service'u, tam się wypełniało, jakie gierki się chce na przykład, prawda? Na przykład chce Street Fightera 2 i on kosztował wtedy 250 tysięcy złotych. Zginął? 250 tysięcy złotych kosztował.
Pamiętam, że wtedy wypełniłem ten druczek i dałem mojej mamie, żeby wysłała. Dałem pieniądze do koperty oczywiście, razem z tym druczkiem, że wypełniony, ładnie, pięknie.
Take a teleport to hell.
Yes!
Oh yeah, there's more where that came from.
Okej, teraz amunicję pozbierałem. Tylko żebym się teraz głupio nie zabił. Wypełniało się ten bloczek, tak, dawało się. Ja to zrobiłem, tak, wypełniłem, dałem tam Street Fighter 2, napisałem ulicę, wszystko, gdzie wysłać gierkę. I wysłało, znaczy dałem to mojej mamie, żeby wysłała. Ja miałem wtedy 12 lat, byłem wtedy w piątej klasie podstawówki. To była wersja na peceta Street Fightera 2. Oczywiście był pewien mankament z tą wersją, aczkolwiek mnie to nie obchodziło, ponieważ w oryginalnym Street Fighterze były trzy ciosy ręką i trzy ciosy nogą, natomiast w Street Fighterze, w takim na Amigę, tak, oryginalnym, <laughs> mówię oryginalny na Amigę. Natomiast w PC-owym z kolei ta wersja była trochę zubożała, ponieważ miał po dwa ciosy na rękę i po dwa ciosy na nogę. Nie wiem, czemu tak było. No ale tak było przez jakiś czas. Nie wiem, czy tak cały czas było później, ale wiem, że no Street Fighter, Super Street Fighter 2 Turbo już raczej nie miał tego problemu. Yeah! Jest pięknie. Sorry ludzie, ale ja gram na padzie, więc mam celność taką trochę nie najlepszą.
Hail to the king, baby.
Okej.
Step right up and get some.
Nie! Skręcił mu karki, dobrze. Cholerne świniaki. Cholerne. Prosiaki. Yeah! Ja, Duke jest świetny, rozwala murek ręką. No i tak jak mówię, no nigdy ten Street Fighter 2 do mnie nie doszedł. Tak, nigdy. Nie wiem, czy ta moja mama to wysłała, czy po prostu wzięli kasę i nie wysłali, nie wiem, o co tam chodziło. Tak czy owak, no... Nigdy ta gra do mnie nie dotarła. A miałem naprawdę hopla na punkcie tego Street Fightera i w sumie tak naprawdę to żeby pograć sobie na PC w Street Fightera, musiałem poczekać od tamtego czasu, jak go pierwszy raz zobaczyłem, musiałem czekać ponad 5 lat. 5,5 roku prawie. Ponieważ w Super Street Fightera 2 Turbo, na którego widok też się śliniłem, patrząc na recenzję i ciosy specjalne w Secret Service swego czasu, w 95 roku, jakoś w maju bodajże. W tym samym numerze była recenzja US Navy Fighters, w której były ciosy specjalne do Super Street Fightera 2 Turbo, przynajmniej tak jakoś to pamiętam, tak jakoś mi to się zapisało w pamięci. Tak czy owak, no...
I am the Duke. I am A number one.
Tak czy owak, no dopiero pamiętam, mój brat przywiózł z Poznania, bo studiował w Poznaniu w 98 roku jakoś na święta Bożego Narodzenia. Przywiózł Street Fightera 2 Turbo na iluś tam dyskietkach był. Nie pamiętam już na ilu, 28 chyba, czy 32, już nie wiem, nie pamiętam, ale tak czy owak, to były dyskietki 1.44.
W te floppy disks, tak? No i naprawdę powiem wam, no kurwa, napierniczałem w tą grę wtedy. Tyle lat musiałem czekać, żeby sobie pograć. A uwierzcie mi, że w tamtych czasach 5,5 roku to było tak jak teraz 15 lat. <laughs> Dla młodego człowieka, tak to dla mnie mijało, prawda? 5,5 roku to był kawał czasu. To był kawał czasu. Teraz 5,5 roku to jest nic, jak sobie powiem wam, dzisiaj popatrzyłem na zdjęcia, jak byliśmy z Moniką i z córką w Oceanarium w 2015 roku i zobaczyłem sobie zdjęcie i sobie uświadomiłem, że to było 6 lat temu. To masakra. Te 6 lat bardzo, ale to bardzo szybko minęły, więc ale wtedy te 5,5 roku tak szybko nie minęło, to się czekałem i za każdym razem gdzieś tam myślałem, że tego Street Fightera uda mi się pograć, załatwić go gdzieś, ale... O kurde, jakiś stwór zabity. Aha, bo to jest ten Duke. Taki Duczek.
It's clobbering time.
<laughs>
Let's rock. It's good to be the king.
Alien, no tak. A, no tak. I teraz pewnie muszę na tym wszystkim popodskakiwać. Cóż mam teraz zrobić? Chyba na tą statuetkę wyskoczyć. Ale czy to ma sens w ogóle? Co ja teraz zrobiłem? Przecież ja tam teraz nie doskoczę. Nie, nie było szans. No chyba, że muszę coś innego wykombinować. Ale tak jak mówię, no tyle trzeba było od lat poczekać, żeby w to zagrać, więc i w sumie nawet mi się jakoś tak przypomina, że w tamtym samym czasie, jak tego Super Street Fightera 2 Turbo mój brat mi przywiózł, to chyba też po raz pierwszy oglądałem ten film Quest z Z Van Damme. Tak więc to było naprawdę... Były to ciekawe czasy. No, wszystko spoko, tylko co ja mam tu teraz zrobić? Kurwa. Nawet jak wyskoczę na tego Duke'a, to nic nie pamiętam tego, kurwa, w ogóle. Grałem w to 10 lat temu, powiem wam. Już później w Duke'a nie grałem Forevera praktycznie. Kiedyś tam próbowałem, ale jakoś tak się nie chciało. No ale... No czas dosyć szybko mija, tak szczerze mówiąc.
Remember, kids, I'm a professional. Don't try this at school.
No i wszystko zajebiście, ale co dalej? Nie. <laughs> This attraction uses fire. Please do not stomp. Mówią, żeby nie skakać po statuetce. Aha, bo on się obraca. A dobra. To teraz już wiem, o co chodzi. A widzicie.
A, widzicie. Taki trik. A, to no, fajne nawet, fajne te pomysły tutaj mieli. Kurwa, nie obracaj tym tempoku. Shit. A to musi być ta ręka, bo... A, chyba że będzie ta. O. Teraz tą rękę tam wyciągnie.
Graves is waiting in the lobby.
Jej!
Locked, but you can use the service hallway over there.
No, mieli pomysły w tym Duke'u. Mieli pomysły, nie powiem. Mieli naprawdę niezłe pomysły. Tu trzeba jakoś statuetką poruszać, żeby coś. Bardzo fajne. Fajnie sobie też te wentylatory nadal wyglądają. Nie no, graficznie to jest... Graficznie gierka jest niezła. Nie chcę rozwalić sobie tego. Broni.
Kurwa, wysadziło mnie w powietrze. Ale dno. Ale dno. It blew me up. Jedyne, co mnie tylko wkurwiało na tym Duke Nukemie swego czasu, to to, że można było mieć tylko chyba dwie bronie w tamtym czasie, jak jeszcze wyszedł. Co było bardzo głupie. I też, no i oczywiście no, nawet teraz nie da się zapisywać gry, gdzie no jest to trochę biedne, kurwa, bo żeby w Duke'u się nie dało zapisywać, no to trochę słabiutko, nie? Ale tu chyba mogłem... Czy ja tu mogłem coś popychać? Jakiś wózek? A, bo to są ammo crates. To jest amunicją. Kurde, przewalonka, nie? I ammunition. I bierzemy ammunition i jest okej. Ejże się rusz, Duke. Ho, ho! Nie no, weź tu. <laughs> Jakie oświetlenie. Jakie fantastic lampki się ruszają jak Doom 3. Kurde, podnosi te przedmioty trochę jak dźwięk jest jak na Half-Life'ie. O, ale go załatwili.
Hell yeah!
Yeah!
Now we can cause some damage!
You don't say cause some damage around Duke Nukem, man. You say we're gonna go bust some balls or tear shit up or something like that.
Oh, right. Let's rupture some spleens together!
Why are you such a douche?
Heads up!
Oho, coś tu się zaczyna dziać.
Incoming!
Incoming!
Heads up!
Oh shit.
If I promised to kill you last, I lied.
Die, you son of a bitch. Tak powinien Duke powiedzieć teraz. No i co?
Excellent work taking out the mothership and getting down here, Duke. I'm only sorry our EDF soldiers didn't make it. But I'll bear that burden and inform the family.
Lady Killer.
Duke, the president was wrong. Dead wrong. I hope to God he wasn't deliberately misleading us. We can't focus on his error now. Time is short. The aliens are pouring in by the dozen. They've taken the dam, Duke. The Hoover Dam. They've got technology that allows them to harness the generators to create some kind of wormhole in the sky. Now, Central Command has picked up alien fighters pouring in by the dozen on radar. The destruction of the mothership hadn't slowed them down one bit. However, we've got even more immediate problems. They're taking our women, Duke. I think you understand the implications here.
Screw the dam. Where are they taking our chicks?
It looks like the women are being taken to the Duke Dome. I don't think the choice of venues is a coincidence.
They taking our women.
For them, it's personal.
Nie no, Duke to jest naprawdę wyjątkowa gra.
We need to move in and decimate the alien force on all fronts. I've asked your old friend, Captain Dillon, to join us. He knows how you like to do things.
Walczy z kosmitami o babki.
I'm hoping all of the Earth Defense Force will learn from your example. Get to the Duke Dome as fast as you can.
Duke Dome.
An advanced force is already on its way, but they're outmanned and outgunned. We need you, Duke. Now more than ever.
Super. Dobra ludzie, na razie kończymy. I do następnego.